Back like I never left.
Dobra. Ofam. Nara.
Ah, turret down.
One enemy remaining.
O! <laughs> Misklik, witam, witam, no halo, dzień dobry, dzień dobry. Dobra, witam was serdecznie, kochani, po tej zajebiście długiej przerwie, naprawdę, mega się stęskniłam ze streamowaniem. Ostatnio siedzę sobie i szczerze mówiąc, tak myślę sobie, co ja robiłam w zasadzie przed tym całym streamowaniem? Bo tak, no ja nie mam co robić. Jak, ja albo montuję, albo streamuję i nie mam żadnego pojęcia, co mogłabym zrobić. Dzień dobry, witam Karlix, witam Patryka, Boże jedyny. Ale widzicie, dużo mieczyków się zrobiło na czacie, dużo mieczyków. A to zaraz powiem wam dlaczego, ucieszycie się dlaczego. Ehm, kogo my tu jeszcze mamy? Siema GigaChat, dzień dobry, witam Hoshi, dzień dobry. Boże, ej, jak ja się cieszę, że was widzę. Matko jedyna, tak się stęskniłam za interakcją z wami. Ja wieczorami sobie tak myślałam, kurna, naprawdę brakuje mi takiego, czułam się taka pusta totalnie bez, bez tego streamowania, że ja nie mam z kim tak pogadać, tak pogawędzić. Dosłownie przez ostatnie dwa lub trzy tygodnie codziennie grałam w D B D z Shadim. No i z Pasanką, i z Pawloniarą, i z Patrykiem. Z Mają może, ale zazwyczaj z Shadim tylko. Jesus, ale nie, stęskniłam się. Teraz mnie to uderzyło, tak szczerze. Boże, ile można na ciebie czekać, babcia? No ja wszystko wytłumaczę, no takie babcine po prostu problemy miałam wcześniej, no ale ja wszystko wytłumaczę. No ja wiem, ja nie, znaczy po, totalnie wam powiem szczerze, nie spodziewałam się, że ta przerwa będzie taka długa. Jak ostatnio mi uświadomili, chyba Bosanka mi uświadomiła, że pięć tygodni mnie nie było. Kurwa, no, trochę długo mi to zajęło, ale powiem wam, że szczerze najbardziej się zregenerowałam przez ostatni tydzień. Dobrze, że to trwało tak długo, dla mnie przynajmniej, ale teraz już wraca, ale słuchajcie, takie dobre wieści, kurde, poczekajcie. E, dlaczego była przerwa? Już wszystko tłumaczę, dlaczego była przerwa, jakie są zmiany, wszystko. Uwaga, po pierwsze, zacznijmy sobie od początku. Dlaczego w ogóle zrobiłam przerwę? Zrobiłam przerwę ze względu na to, że czułam się jak totalne gówno i nie wiedziałam dlaczego, nie mogłam spać, miałam coraz większe problemy z... Mm, to, co jutro przedłuża... Nie no, przesada, ale to o tym też możemy pogadać, ale to za chwilkę. Teraz tak, nie miałam zielonego pojęcia, dlaczego się tak źle czułam i dlaczego nie mogę spać i tak dalej, i tak dalej. I naprawdę coraz mniej energii miałam na wszystko i okazało się, że jak na babcię przystało, mam skrajny niedobór, miałam skrajny niedobór witaminy D, jak starsza pani dosłownie, bo po prostu nie wychodzę z domu. I em, przyjmuję dwa razy w tygodniu dwadzieścia ka jednostek witaminy D i wróciłam też na kwas foliowy. Znacznie lepiej się czuję, problemy z, ze snem mam, ale to generalnie w mojej rodzinie jest po prostu, jak to się nazywało? Nie problemy ze snem, tylko bezsenność, o. No. Ja śpię jak zabity. No dobra, no ja mówię sobie, wiesz, że z, od strony damskiej, no przecież i Irys, i mama, i no wszyscy mieli od strony damskiej ten bezsenność. I szczerze, no mi się to zaczyna, póki co jeszcze melatonina mi działa, ale boję się, że za niedługo będę musiała się przestawić na leki nasenne, bo ja po prostu realnie nie mogę zasnąć. Po prostu nie mogę. Ja czuję się zmęczona, czuję, że chce mi się spać, zasnąć nie mogę, nie ma szans po prostu. Więc yy, no w ten sposób to wyglądało, że musiałam się zregenerować. Musiałam też nadrobić yy, swoje wody, więc uwaga, o dziwo, będziemy kurwa na bieżąco. Będziemy na bieżąco y, publikować na, na tym, na, na YouTubie, więc całkiem fajnie. I y, to jest, to jest całkiem fajna sprawa, mam tam wszystko, dosłownie wszystko wyczyściłam, pomontowałam, powrzucałam, wszystko mam na dysku, mam czysty zupełnie e, ten, mam czysty zupełnie dysk, także to jest naprawdę mega, mega fajne, wreszcie nie mam takiej ciążącej Um, rzeczy nad głową, że czegoś nie mam dokończonego, że coś zawsze muszę ten robić, e, więc to też jest bardzo fajne, plus no musiałam po prostu odpocząć, nie? Dobrze i kochani, i teraz tak, jeżeli chodzi o zmiany, to zmiany będą następujące. Po pierwsze, nie streamuję już na Riot e, Games Polska, więc to się już skończyło. To nie oznacza, że kompletnie odcinam się od nich, nie o to chodzi, natomiast po prostu kończę z nimi taką współpracę streamową. Co do tego, co a, a propos jeszcze właśnie Riot Games, to uwaga, co was wszystkich niestety pewnie zasmuci, ale mam nadzieję, że ze mną zostaniecie troszeczkę na dłużej, przekonacie się do innych tytułów, to znaczy będziemy grać w inne gierki. Um, I będziemy odchodzić powolutku od takiej, jak to nazwać, ciągłości Valoranta. O, ciągłości Valoranta na, na moim kanale. Valorantowe piekło się skończy. No nie, ja chcę Valorant. Słuchajcie, szczerze mówiąc, ja się generalnie zreflektowałam, pomijając to, że nie ponad miesiąc nie grałam w Valoranta i czuję się lepiej po prostu, mentalnie się czuję lepiej. To jeszcze do tego yy, po prostu raz, że nie bawi mnie już zupełnie ta gierka, tak szczerze totalnie powiem, to ja osobiście nie lubię monotonnego kontentu oglądać i jak ja oglądam swoje wody i widzę tylko po raz kolejny te same interakcje i dokładnie tę samą, tą samą gierkę, mi się nie chce już po prostu takiego czegoś montować. Ja jak coś oglądam na Twitchu, to jest to albo Suchar, który robi różne rzeczy po prostu, e, albo Gucio, który gra w różne gierki. Więc ja bym chciała tworzyć e, gry, znaczy co? Tworzyć content, który ja bym sama oglądała. Także z, od Valoranta na pewno nie odchodzimy tak w zupełności, ale, ale na pewno Valoranta będzie trochę mniej, pogramy sobie czy w C S a, a będzie dziś Valorant, tak, dzisiaj będzie Valorant, tak żeby nagle nie odchodzić od tego i tak dalej, więc dzisiaj cały stream Valoranta, natomiast jutro już się spodziewajcie, że pogramy sobie w C S a, w środę będzie standardowo Soulsy, w czwartek może sobie, nie wiem, w Minecrafta może pogramy, tak jak będę miała ochotę sobie pogramy po prostu. No, Liga też będzie. Słuchajcie, kurwa, na nowo lubię Ligę, także Liga też będzie, pogramy sobie w D B D, w C S a, w nowe gierki, o, powiem wam tak, w horrory nawet pogramy. E, jeżeli chodzi o przedłużany, to myślę, i jeszcze nic nie jest potwierdzone, ale myślę o pierwszym sierpnia. No dobrze, to co, kochani? Zapraszam was serdecznie do dodawania nutek na S R K i idziemy na Valoranta. To co, kurczę, jak odchodzimy od Valo, to może dorośliśmy już do Fortnite na streamku? Kurwa, Ami, powiem ci tak. Myślałam nad tym, żeby sobie do Marlenki napisać może być może w następnym tygodniu, więc może spróbujemy. Nie ukrywam, że mogłabym e, w ten sposób troszeczkę poszerzyć horyzonty. A, no i oczywiście, kurwa, no jak zwykle zapomniałam oczywiście o czymś, że mamy nowych moderatorów. Wow! Gratuluję. E, wpadł Patryk, wpadła Werksen. E... <laughs> Wow, zapomniałam. <laughs> No co ja wam mogę powiedzieć, no. Tak, mamy nowych, nową moderację. Mm, I Pawuloniara też wpadła. A! I w związku z tym ja miałam wam powiedzieć nową rzecz. <laughs> Nie powiedziałam. Ej, kochani, bo najważniejsza rzecz, którą miałam wam przekazać generalnie. Em, dlaczego mamy więcej moderacji? Może dlatego, że będę... Z... Jezus, nie wierzę. Nie wierzę, że ja tego nie powiedziałam, ty. Kochani, zaczynam streamować daily. Tak jak obiecałam, nadrobiłam wody, będę streamować daily. Czyli w weekendy też się widzimy. No, więc dlatego mamy więcej moderacji, żeby, żeby, no, więcej osób ogarniało. Bo jak już dochodzą weekendy, to tak mm, w piątkę to tak ciężej jest ogarnąć. No, także wow, fajnie, co? Dobrze, że to powiedziałam na samym początku, jak było najwięcej ludzi. Mnie tak łatwo nie urobisz, ja, ja, jak dociągniesz daily w tym tygodniu, to się polubimy na nowo. Nie, na spokojnie. Na spokojnie, to znaczy inaczej. Daily będzie robione dlatego, że będę mogła sobie robić przerwy po prostu w dowolnym czasie i będzie mi z tym łatwiej i na psychice, i dla was też, bo to będzie tak, ja sobie będę robić, nie wiem, dwudniowe przerwy, trzydniowe przerwy, a jeżeli ja sobie robię do tego wolnego weekendu przerwy też, to nagle się tego f*** robi. Nie, raczej się już nie przemęczę. Jakby ja mam poustawiane rzeczy w pracy, ja mam już e, ponadrabiane wody, będę sobie streamować e, i montować od razu. Jakby naprawdę już jest wszystko poukładane. Ze zdrowiem jest tylko coraz lepiej. Będę sobie teraz chodzić do lekarzy, bo mam zawroty głowy też. Nie wiem, skąd się wzięły, ale mam. E, I jeszcze w międzyczasie też będę sprawdzać, dlaczego po alkoholu się czuję, jak się czuję. Już, kurde, od ponad roku nie piję alkoholu. Nie, wróć, okłamałam was. Prawie rok. Mam dla was coś. E, w, na przeprosiny, że mnie nie było, okej? Mam dla was coś fajnego, okej? Nowa tapeta. Wakacyjna. Dla was. Ładna, co? A tu jest Diego razem ze mną. Ładna, co? Mi się podoba. Ładna, fajna, nie? <laughs> <laughs> No, także podeślę wam po streamku na dis-
Screenuję i se ustawiam, dzięki, beka z ciebie X D.
A no to jak chcesz, ale tutaj wiesz, jest taka, taka jakość. Trochę z... niefartowny zoom. Ale no, taka jakość, więc ja wam podeślę na Discordzie.
Cutting their vision.
O, ale się wylałam!
Last player standing. One enemy remaining.
Don't rush me.
Oj, nie zdążę. Nie zdążę. Aj. Ale siedzi nawet po tej przerwie, ale to zawsze po tych. Po przerwach bardziej siedzi, tak mi się wydaje. Jak wam mówiłam, że tam... Bo u mnie w Aktrank, Aktranku...
Still in sight.
U mnie widać, że ja miałam półroczną przerwę. Czy nawet dłuższą, może rok miałam przerwę? No i potem wbijam platynę. Nie no, animowany kotek na Fantomie ci się nie podoba? Sprawdźmy to. Stickery są spoko. Uuu, uuu, I like it. Patrzcie na to, ładna karta, bardzo mi się podoba, bo kotek jest, dlatego. O! <gasps> Ale piękny kiciuś, prawie jak Diego, och! No wiesz co? Och! Prawie jak Diego! Och! Sunkist. Ojej, ale słodziak. No dobra, może mi się jednak podoba. Silent Hill, tylko też trzeba myśleć. No właśnie ja nie chcę myśleć. Ja bym chciała sobie po pograć jakiegoś pupkillera na przykład. Nie wiem, jakieś takie gówniane, szybkie horrorki. Pupkill, pupkiller dojebany? No, <laughs> bardzo dobry. No to kurwa, pupkiller ma osiem... No tak, tylko że ja wszystkie już oglądałam u Gucia. Więc ja czekam, ja czekam aż jak wyjdzie nowa część, to wtedy sobie pogramy. No i nice. G G, thank you.
Defenders win.
Zdążyłem się stęsknić coś...
Ela, ela, para, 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 para.
Najbardziej normalne lobby w Valorancie. No tak, Dasia ma życie. No niestety.
Hello.
Dasia jaka ambita. Dasia, Dasia drugie studia zaczyna.
Hello.
Jest na pierwszym. Hello.
Hello. How are you today?
Good, thank you. How are you?
I'm amazing.
Oh, that's wonderful. Ja dziś miałam mood na Valoranta, a po jednym meczu już miałam dość, bo jakieś dziecko zaczęło się pruć, bo nie robiłam clutcha jeden versus pięć, tylko jechał mi po mamie, więc pozdro. Klasyk. Szczerze, giga dziwne, bo ludzie uważają, że community, community C S a jest dziesięć razy bardziej toksyczne. Nie miałam ani jednej niemiłej gry. A grałam sobie trochę podczas, podczas tej przerwy, grałam sobie trochę. Ani jednej niemiłej gry. Ja w Valo częściej od, doświadczam miłych ludzi niż w LoLu. Nie wiem, ja zazwyczaj jak gram w LoLa, to nie mam, to nie mam żadnych interakcji.
z nimi. Po prostu gram. I, i ci ludzie się w ogóle nie odzywają. Raz miałam interakcję razem z jedną Lulu na topie. Powiedziała, że... Bo strasznie mnie flejmiła za to, że grałam, <laughs> że, że no, grałam jak grałam po prostu. No, byli silniejsi i mnie cały czas inwajdowali na dżungli. Ja mówię, że to ty grasz Lulu na topie. Przestań się tak wkurwiać na mnie. Ona mówi tak, no na TikToku zobaczyłam, to mi się spodobało, a pinguję cię dlatego, że jestem wkurwiona. Ja mówię, aha, to chill. Ej, możesz nie przeklinać, bo moja mama jest koło mnie? Nie no, chyba nie tak dużo przeklinam, tak mi się wydaje.
Kurwa ja pierdolę.
Co się stało? A.
Come into the unknown.
No sorry, to już nie byłam ja, to był mój moderator, no. Kurwa!
On the top.
A, ops, przepraszam. Nie miałam przeklinać, och.
Your duty is not.
So, so, so are you streamer per, perchance? Yes. Och, wow! <laughs> Pojebie.
Back like I never left.
Dobra. Ofam. Nara.
Ah, turret down.
One enemy remaining.
As musiała to rozchodzić X D D. Myślałaś może zostać malarką? Zajebiście horyzont nad wodą narysowałaś.
No.
You want to play? Let's play.
Do tego bym się może nadawała, bez kitu.
Jesteś potomczynią Vincenta van Gogha? Pojebany portret.
Tak. Skąd wiedziałaś? No, mieliśmy dzisiaj pójść na zakupy, ale najwyraźniej... Ee, kurwa, żeby... Wiecie co? Powiedziałam Kubie, że chcę kupić wodę, bo będzie dla mnie za ciężka i nie poszedł mi kupić wody nawet, wiecie? Nie poszedł mi nawet kupić wody. I wiecie co? Zrobię mu na złość. Zrobię mu na złość i pójdę jutro sama na zakupy i powiem mu, że dźwigałam, że wszystko mnie boli, że ręce mnie bolą, że mam zakwasy, że wszystko, że mnie ciągnie ta woda i musiałam dziesięć przerw robić przed ten, w, w trasie do, do domu. No. I mu powiem tak. Nie ma, mega niemiło z jego strony, też tak uważam. I się nadźwigam jutro. Ja pier... nie nadaję się do tej gry!
Last player standing.
Przepraszam. Już się uspokajam. A Diego... Nie, już nie robi mlem. Już nie robi tak.
Dropping a smoke. No peeking.
A co ty? No ja nie wiem co ja, no. Nie mam pojęcia, no.
thirty seconds left.
Nie no, ale oni też mają wylew!
A.
Kurwa, potrzebuję jeszcze raz przez
Ale żeś ekipę zmontowała, co jest do chuja wafla.
No, dokładnie. Bardzo, bardzo dobry team. Właśnie taki chciałam na ostatni ranked na streamku i na, na placementach.
Olej, olej.
Jaka ranga? No, po tej gierce się dowiem.
They had no right to do this.
Ale wcześniej miałam P jeden.
Think I'll stay.
Last player standing.
Enemy tag.
You will not kill my ally.
O kurde, jak z tego wyjść? Poddajcie się. Nie ma możliwości, ja siadam teraz, kurwa. Prosto.
Deep breath.
I robię ace'a. Kończ tę żenadę. Boże, rozwalona siedzę. Dobra, patrzcie. Patrzcie, jakie heady teraz się dają.
Stop die.
Nie wiem, niewygodnie mi się siedzi, kurwa. Zaraz wyłączam streama.
Spike planted.
Bez kitu.
No, chyba tak zrobię.
To żeś zajęła kopytem.
No.
Enemy down.
Nawet Killjoy, która zamykała, lepiej gra ode mnie.
Scanning ahead.
O!
One enemy remaining.
Shot down.
Attackers win.
Czy grałam w jakiegoś koda kiedyś? Nie. A raczej mnie nie interesuje coś takiego. Dobra, co mi wylosuje? Co mi maszyna losująca wylosuje? Zobaczymy, zobaczymy. Yes, sir! Silver! I to dwa! I to dwa! Super! Ba- ja się bardzo cieszę. Przynajmniej nie brąz, nie? No, a więc takim pięknym akcentem można zakończyć streamka.